Do walki na macie B przygotowuje się Adam Przybyła, Rox Gym Galvao Jiu-Jitsu oraz Tomasz Nowak, Copacabana Poznań.
To się nazywa berimbolo, to co robi. To, co Gniewko zrobił, to się nazywa berimbolo. Teraz dostał 2 punkty za sweepa, teraz przejście gardy. Tak. Przejście gardy będzie miał. I kolano na brzuchu. A, przewaga, nie dostał punktów. Nie, dostał punkty za przejście gardy. Nie bardzo rozumiem, za co są 4 punkty. Na pewno za sweepa i za kolano na brzuchu, ale za przejście gardy nie? Nie rozumiem. Nie, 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 nie. To, nie, nie, to całe Gniewko. On teraz kontroluje sprawę, więc... Spokojnie, Gniewko. Masz. Jeszcze raz to samo i teraz lewe kolano do góry.
Kręcaj się, Bartek!
Gnieć tym barkiem, Gniewko, gnieć barkiem. Tak jest. I pracuj nad balaszką.
Do walki na matę B zapraszam Adam Przybyła, Rox Gym Galvao Jiu-Jitsu oraz Tomasz Nowak, Copacabana Poznań. A do kolejnej walki szykują się Nowak Krzysztof, Gold Team Polska oraz Mariusz Kołodziejski, Rio Grappling Club Zielona Góra.
Ale po prostu taka beczka nie do puszczenia, no on strasznie pasywny, był, nic nie robi.
Gniewko, tę lewą rękę pod pachę jego.
Podobały ci się moje okrzyki dopingujące? Nie słyszałem?
Tak, pięknie. I rozpłaszcz go teraz. Podnieś się trochę i rozpłaszcz go.
Bartek, 3 minuty.
Tak jest, tak jest, tak jest. Mocniej, mocniej, jeszcze trochę. Pchnij trochę nogami w jego uda.
Bunkier! Spokojnie, Gniewko, on musi pracować! Pięknie. Do góry, do góry, do góry, do góry kolana. Balacha ci teraz wejdzie. Teraz, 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 ostro. Tak jest. Trójkąt teraz, trójkąt, trójkąt. Do góry, do góry, do góry, do góry. Tak. Pięknie. Trzy punkty. Oszczędzaj ręce!